W Polsce nawet siedem procent dzieci rocznie rodzi się przed czasem i często spędzają długie tygodnie, a nawet miesiące w szpitalu, zanim mogą wrócić z rodzicami do domu. Właśnie na takie dzieci od dziewiętnastego marca będzie przysługiwać uzupełniający urlop macierzyński. To będzie tydzień urlopu za tydzień spędzony przez dziecko w szpitalu. W przypadku ekstremalnie skrajnych wcześniaków, czyli dzieci, które urodziły się przed ukończeniem dwudziestego ósmego tygodnia ciąży lub których waga urodzeniowa nie przekraczała tysiąca gramów, ten dodatkowy urlop będzie wynosił nawet do piętnastu tygodni. W przypadku dzieci, które urodziły się później, ale przed ukończeniem trzydziestego siódmego tygodnia ciąży i ważyły powyżej tysiąca gramów, urlop będzie wynosił nawet do ośmiu tygodni. I jeszcze jedna sytuacja, kiedy będzie przysługiwał, to przypadek, gdy dziecko bezpośrednio po porodzie było hospitalizowane. Tu warunkiem jest to, by hospitalizacja trwała co najmniej dwa kolejne dni i by pierwszy z tych dni przypadał w okresie od piątej do dwudziestej ósmej doby po porodzie. Wtedy uzupełniający urlop macierzyński też może wynosić nawet do ośmiu tygodni. Żeby z niego skorzystać, rodzic będzie musiał złożyć wniosek najpóźniej ostatniego dnia urlopu macierzyńskiego. Do tego wniosku trzeba będzie dołączyć zaświadczenie ze szpitala, w którym szpital potwierdzi wagę urodzeniową dziecka, tydzień ciąży, w którym się urodziło, a także okres pobytu w szpitalu.